Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Ustal nazwy kwasów o podanych wzorach sumarycznych, wiedząc, że niemetale w ich resztkach kwasowych przyjmują różne wartościowości. A o co w tym wszystkim chodzi? Wiemy, że tlen ma stałą wartościowość, która wynosi dwa, więc tutaj nie o tleny chodzi, tylko o inny pierwiastek, który mamy w reszcie kwasowej. Na przykład weźmy sobie na tapet to pierwsze. I wygląda to tak. Skąd mamy wiedzieć, jaki tu brom ma wartościowość? Bo brom ma różne wartościowości i ciężko powiedzieć od razu, o którą chodzi. Już Wam to tłumaczę. Trzeba to sobie narysować strukturalnie. Wodór ma stałą wartościowość i wynosi ona jeden. Jeżeli jest to kwas tlenowy, to na drugim miejscu zawsze jest tlen. Następnie jest ten, nazwijmy go innym pierwiastkiem. I teraz tak, wykorzystaliśmy już jeden tlen, to zostały nam dwa tleny, które mają wartościowość dwa. Więc podwójnie mamy to tak. I teraz patrzymy sobie, ile nam tutaj wchodzi kreseczek. Wchodzi nam pięć kreseczek, więc jest to kwas bromowy pięć. No to idziemy za ciosem. Teraz zobaczymy sobie, jaki to jest kwas. Zwróćcie uwagę na to, że tu jest tlen. Więc jakby był to ten pojedynczy kwas, to go przeczytamy jako kwas chlorowodorowy, czyli kwas beztlenowy. Ale on ma tutaj tlen, więc już nie chlorowodorowy, a chlorowy po prostu. I znów najpierw narysujemy sobie wodór, pomniejszymy go o tlen, C L K i teraz patrzycie. Mamy cztery tleny, wykorzystaliśmy już jeden. To podwójnie rysujemy trzy tleny, tak? I tutaj elegancko wchodzi nam teraz siedem kreseczek, więc jest to kwas chlorowy siedem. No to teraz tu H, O, N, K. Wykorzystaliśmy już jeden tlen, jeszcze jeden, czyli jest to kwas azotowy trzy. Teraz tutaj H, O, B wchodzi pięć kreseczek, czyli jest to kwas borowy pięć. Tu jest teraz inaczej. Musimy sobie narysować trzy wodory. Do każdego z nich doklejamy tlen. Schodzą się do tego innego pierwiastka, czyli w tym przypadku do fosforu. I I tyle, bo już nie mamy z tej strony jak dać, tak? Bo wykorzystaliśmy już wszystkie tleny. Więc jest to kwas fosforowy, tylko ta strona trzy. No to teraz tu do A S-ki i tutaj jeszcze mamy do wykorzystania jeden tlen podwójnie, czyli wchodzi nam pięć kreseczek, zatem jest to kwas arsenowy pięć. No i teraz jeszcze tu taka sama sytuacja jak z kwasem chlorowym, że też wyróżniamy kwas jodowodorowy, ale że tu jest tlen, to będzie to kwas jodowy H O I. I tutaj wchodzi nam jedna kreseczka, więc jest to kwas jodowy jeden. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.